Witam Państwa w Subiektywnym Przeglądzie Giełdowym. Tematem przewodnim dzisiejszego spotkania jest inflacja, COVID, FED. Ale zanim przejdę do omówienia planu, to może warto raz na rok odnieść się do 2021 roku. No i w tym kontekście zaakcentowałbym, że portfele, które wysyłaliśmy do parkietu, jeden zajął portfel dywidendowy pierwsze miejsce, 80 kilka procent, jeżeli chodzi o portfel techniczny czy typy techniczne, drugie miejsce, jeżeli chodzi o portfel fundamentalny, trzecie miejsce. Generalnie aż tak bym bardzo się nie przywiązywał do stóp zwrotu, tylko bardziej bym zaakcentował tą powtarzalność, że co roku raczej jesteśmy w pierwszej trójce i staramy się utrzymywać poziom, raz trochę wyżej, raz trochę niżej. Także wydaje się, że to można nas uwiarygadniać. Oczywiście to decyzja należy do państwa. Komuś dany przekaz może bardziej odpowiadać albo mniej, no ale wydaje się, że takie stopy zwrotu co najmniej nas uwiarygadniają i zachęcają do co najmniej wysłuchania. Jeżeli chodzi o rynek, to co bym zaakcentował, to rosnąca inflacja konsumencka CPI i to w Polsce, jak i w Stanach. No i to powoduje, że banki centralne są bardziej skłonne do podnoszenia stóp procentowych. W Polsce mieliśmy już serię 4 podwyżek. Być może miejsce docelowe czy poziom docelowy to około 3%, a być może około 4%. To będzie zależało od aktualnych odczytów inflacji z jednej strony konsumenckiej, ale to, co będzie pokazywało, jaki jest ten powtarzalna inflacja czy wzrost cen, to inflacja bazowa. Inflacja bazowa to jest takie zwierzę, czy takie sformułowanie, które obejmuje inflację bez zmiennych, bardzo zmiennych elementów, czyli bez żywności, jak i bez energii. No, Państwo teraz będą widzieli rachunki za gaz czy za prąd, no to inflacja bazowa nie będzie tego obejmowała. No i z drugiej strony widzą też Państwo, mam nadzieję, że Państwo widzą albo widzą Państwo po cenach, że rośnie presja inflacyjna i też coraz częściej rosną oczekiwania co do wynagrodzeń, tak żeby zamortyzować zmianę cen. No i właśnie ta presja na wynagrodzenia będzie tym, co będzie wpływało z jednej strony na wyniki spółek, a z drugiej strony może częściowo zamortyzować znaczący wzrost cen w gospodarce. To, dlaczego ma to takie duże znaczenie, no to wiedzą osoby, które posiadały czy posiadają fundusze dłużne, fundusze obligacyjne, ponieważ w 2021 roku to była jedna z najsłabszych kategorii, czy najsłabszych, najgorszych i akurat na funduszach dłużnych przynajmniej Jeżeli duży był odsetek obligacji o stałym oprocentowaniu, można było sporo stracić. No i to pokazuje na przykład zmianę rentowności dziesięcioletnich obligacji z powiedzmy blisko 1,5% na początku lipca 2021 roku do grubo ponad 3% pod koniec 2021, ale ostatnio testowany jest poziom około 4%, jeżeli chodzi o polskie dziesięcioletnie obligacje skarbowe. Co ciekawe, to właśnie ładnie to wygląda z jednej strony wykres tygodniowy i mocne testowanie poziomu 4% z ryzykiem przebicia tego poziomu, ale też wzrost rentowności obligacji w regionie, na przykład w porównaniu polskich obligacji do Czech, do Węgier. I co ciekawe też do wzrostu rentowności obligacji na rynkach bazowych, czyli w Niemczech czy w Stanach i w Niemczech. Także widać, że tutaj, jeżeli można powiedzieć tak po prostu, że czy prosto, że jak rentowności w Stanach rosną, a to są rentowności rynków bazowych, no to jaki do plus spread, czy różnica między niemieckimi a polskimi, czy amerykańskimi a polskimi, no to wychodzimy na wyższe wartości, czyli widać, że ten trend jest raczej globalny niż lokalny, chociaż w Polsce, czy na Węgrzech, czy w Czechach nastąpił on wcześniej. I teraz, jeżeli rentowności obligacji rosną, no to rośnie presja na wyceny akcji, czy rośnie w siłę alternatywa dla inwestowania w akcje i być może w 2022 roku będzie moment, gdzie sentyment do obligacji się poprawi, a spadek rentowności to wzrost cen obligacji, to byłby być może ta klasa aktywów mogłaby in plus zaskoczyć. To, co w krótkim terminie może być czynnikiem ryzyka, to właśnie COVID i w przypadku, czy Omikron, i akurat w przypadku Polski ostatnio pojawiła się prognoza jednego z ośrodków, tak MOKOS-u, gdzie w drugiej połowie stycznia można oczekiwać dzielnych czy siedmiodniowej średniej liczby stwierdzonych przypadków na poziomie 160 czy ponad 160 tysięcy. Także gigantyczna zmiana. Czy ta prognoza się zmaterializuje? Czas pokaże. Wydaje się, że warto ją zaakcentować i być może część z Państwa podchodzi tylko sceptycznie, no ale jeżeli chodzi o inwestycje, no to lepiej działać wyprzedzająco i wcześniej mieć świadomość i podjąć decyzję, czy coś z tą informacją zrobić, czy też nie. Ponieważ od dołka z marca 2020 roku ponad 120% ostatnio jest pod presją i ta stopa zwrotu normalizuje się, czy wypłaszcza, na przykład roczna, i po zazwyczaj 2 lata od dołka ten drugi rok jest słabszy, czy bardziej zmienny, wolatylny, no to wydaje się, że warto to przemyśleć i przygotować swoje portfele, czy swój view, czy swój pogląd na rynek w kontekście właśnie bardziej wymagającego otoczenia. I tym takim ostrożnościowym przesłaniem chciałbym zakończyć. Jeżeli by Państwo mieli jakieś pytania czy sugestie, co warto by uwzględnić w materiałach, To być może uda mi się to zawrzeć. Ja dziękuję za uwagę i życzę dobrego timingu w 2022 roku, a może przede wszystkim zdrowia. Dziękuję.